Moi drodzy, znajdujemy się na boisku piłkarskim, dokładnie Orła Myślenice, bo to tutaj bardzo blisko jest lokal Przedmieście. Lokal, który serwuje bardzo dobre burgery, jest w Myślenicach i tutaj można zjeść nie tylko burgery, dobre hot dogi, ale coś, co mnie bardzo interesuje, a więc przede wszystkim coś, co ma w nazwie Myślenice. A tutaj po myślenicku jest maczanka. Dzisiaj spróbujemy maczanki po myślenicku z lokalu Przedmieście na Dolnym Przedmieściu w Myślenicach. Chodźcie. Dobry. Maczankę po myślenicku klasyczną i do tego fryty belgijskie.
Dobra. Dobra. Można przyłożyć i to będzie na miejscu, tak?
Tak.
Dwunastka.
Dzięki. Moi drodzy, jak widzicie, przede mną sowita taca, maczanka po myślenicku, do tego frytki belgijskie. No, zaraz spróbuję, ale tylko krótka historia. Maczanka po myślenicku inspirowana jest tą z Krakowa, więc maczanką po krakowsku, która, moi drodzy, jest znana i lubiana, jeśli chodzi o tych, którzy byli na Kazimierzu, choćby food truck Andrus, tam ta maczanka jest, ale tutaj ta myślenicka jest zainspirowana własną koncepcją, własnym sosem i mam nadzieję, że równie dobra. Co jest w maczance? No mięso, karkówka, długo gotowana, długo pieczona, czternaście godzin, do tego y, ogórki kiszone, plaster cebuli i chrupiąca buła. To jest tradycyjna maczanka, ale tutaj, tam po myślenicku jest inspirowana, więc spróbujemy. Jak widzicie, sowita buła zapakowana niczym dobra kanapka do szkoły, ale w papierze, który mam nadzieję to wszystko wytrzyma. No i próbujemy, moi drodzy. Zobaczcie, jak to wygląda. Wyjmę z papiera, żeby tutaj nie tak mniej więcej. A mięsa tutaj jest pod dostatkiem. Powiem Wam szczerze, ta porcja już wygląda na taką, którą sobie po prostu pojem za jednym zamachem, ale no, jestem bardzo ciekawy smaku. Lokal Dolne Przedmieście. Ja mieszkam na Dolnym Przedmieściu w Myślenicach i bywam tu na burgerach, ale maczanki po myślenicku jeszcze nigdy nie jadłem. Dla mnie jest to nowość i wielkie, wielkie odkrycie. Mam nadzieję, że dobre. Zatem spróbujmy, zanim fryty, zanim sos do fryt, spróbujmy tej maczanki. No kupa mięsa, spójrzcie sami. Wygląda pięknie, buła chrupiąca. Oczywiście tutaj będzie kapało, ale tak ma być. Mięciusieńkie mięso. To na pierwszy plan. Mięciusieńkie mięso pełne aromatu i sosu.
Cebula. Duszona cebulka w tym sosie również wybija się na pierwszy plan. Potężna porcja mięsa. Cały czas czuję, to tutaj nie żałowali. Nie żałowali naprawdę, mięcha jest mnóstwo. Mm. Moi drodzy, ta kanapka jest sama w sobie genialna. Nie trzeba nam jeździć do Krakowa na maczanki, bo ta po myślenicku, moim zdaniem, bardziej jeszcze dopieszczona, bardziej yy, z większą ilością dodatków, bo jest i tutaj yy, ten sos inspirowany naprawdę własnym yy, jakby doznaniem yy, tutaj yy, lokalu yy, Przedmieście w Myślenicach. To wszystko sprawia, że ta bułka jest pełna yy, smaku, aromatu i po prostu no, bardzo mi to smakuje. Do tego frytki. Ojej, jakie chrupiące. Frytki już tu jadłem, wiedziałem, że są genialne, ale maczanka po myślenicku to jest coś, co na pewno warto spróbować. Tak jak mówię, nie trzeba jechać do Krakowa, by spróbować smaku Krakowa. Tylko krótka jeszcze y, informacja. Moi drodzy, maczanka po krakowsku ma historię z siedemnastego wieku. Dorożkarze krakowscy takie maczanki na rynku głównym w Krakowie jadali. No i zobaczcie, kilkuletnia tradycja, kilkuwiekowa tradycja, również w Myślenicach, w lokalu Dolne Przedmieście. Maczanka po myślenicku, gorąco polecam. Pozwólcie, że oddam się teraz degustacji, bo jest to wyborne.